Proszę Panią, brała Pani udział w kursie, w szkoleniu, który pozwalał nauczyć się rozpoznawania ziół i grzybów. Co to był za kurs? Może Pani powie parę słów.
To znaczy kurs rozpoznawania ziół to był tu w Aniołowie, a kurs grzybiarski był w Olsztynie w stacji Sanepidu.
Czy ta umiejętność, ta wiedza przyda się Pani praktycznie do czegoś?
To znaczy dostałam świadectwo, certyfikat, który upoważnia mnie do wydania takiego świadectwa komuś, kto by chciał na przykład zbierać grzyby i sprzedawać. Chcę prowadzić punkt skupu grzybów, ale tylko i wyłącznie świeżych, bo suszone grzyby to już jest wyższa szkoła jazdy i...
Czyli ta nowe doświadczenie, ta nowa umiejętność pozwoli Pani również prowadzić działalność gospodarczą, tak?
No, działalność gospodarczą, to znaczy działalność to tak, punkt skupu grzybów mogłabym prowadzić, mogłabym wydawać jakieś tam świadectwa i mogłabym, bo nam również mówili o hodowli, o uprawie ziół, gdybym miała ziemię.
Mhm.